Witam. W dzisiejszym odcinku prezentujemy karabin firmy JG STEYR AUG, który producent określa jako AU16, przepraszam, AU1G. W pudełku znajdujemy oczywiście komplet papierów, tarcz, instrukcji obsługi oraz katalog firmy JG. Replikę wraz z magazynkiem High Cap, standardową baterię o pojemności 1100, prostą ładowarkę sieciową oraz standardową paczkę kulek dla odmiany z podpisaną wagą oraz manualne przyrządy celownicze, jeżeli nie chcemy montować na tym optyki ani kolimatora. Sama replika ma body wykonane z tworzywa, natomiast szkielet, gearbox i wszystko w środku jest metalowe, więc replika jest dosyć ciężka i sprawia solidne wrażenie. Nic tutaj nie trzeszczy, nie rusza się, co nie jest wcale takie rzadkie w przypadku karabinów typu AUG. Mamy tutaj rączkę przeładowania zamka, która to rączka otwiera nam klapę wyrzutu łusek, pod którą tradycyjnie mamy regulację hopa. Karabin, jak większość, w zasadzie jak każdy AUG, baterię ma w kolbie. Aby dostać się do baterii, po prostu wyciągamy gumową zaślepkę, podpinamy baterię i chowamy baterię wraz z kablem, bezpiecznikiem i wszystkim innym w środku. Kiedy schowamy wszystko na płask, zakładamy gumową stopkę kolby. Stopka wchodzi bez większej filozofii, wystarczy ją po prostu wcisnąć na swoje miejsce. Mamy tutaj zawieszenie do zawieszenia dwupunktowego lub jedno, jeśli ktoś woli. Tutaj mamy blokadę spustu. Oczywiście, jeżeli widzimy czerwoną kropkę, oznacza to, że wtedy możemy strzelać. Selektor ognia, jak w każdym AUG, jest w spuście, a więc krótkie ściągnięcie spustu powoduje strzał pojedynczy. Długie ściągnięcie spustu do końca daje nam ogień ciągły.
Mamy również chwyt przedni, który po odciągnięciu w dół możemy złożyć. Na górze możemy zamontować plastikowe przyrządy <clears throat> celownicze lub zamontować kolimator bądź lunetę. Zależy, kto co preferuje. Karabin ma około, jak podaje producent, 350 FPS-ów, ale to oczywiście za chwilę sprawdzimy na chrono. W tym wypadku mamy na szybko zamontowany kolimator Aimpoint. W tej chwili karabin po podłączeniu baterii mamy gotowy do strzału. Zostaje nam uzupełnić magazynek. Magazynek z tworzywa sztucznego. W tym wypadku dostajemy magazynek typu high cap, a więc odsuwamy klapkę magazynka. Wsypujemy do niego kulki. Zamykamy klapkę i podkręcamy sprężynę, która nam te kulki podaje. Wpinamy magazynek, oczywiście AUG jest karabinem w układzie bullpup, a więc mamy magazynek za chwytem pistoletowym. Tutaj mamy przycisk zwalniania tego magazynku. Wpinamy magazynek i w tej chwili karabin jest gotowy do strzału. Ogień pojedynczy i ogień ciągły. Teraz zrobimy test na chrono. Czyli mamy dość stabilne okolice 390 FPS-ów.